Dziś w serwisie informacyjnym Telewizji Obiektyw między innymi marszałek Władysław Ortyl przedstawił projekt przyszłorocznego budżetu województwa. Krośnieńscy piłkarze przygotowali paczki dla dzieci z domów dziecka w Krośnie i Długiem. Ponad osiemset sześćdziesięciu mieszkańców Jasła wzięło udział w tegorocznej edycji Jasielskiego Budżetu Obywatelskiego. Podczas ostatniej sesji sejmiku marszałek Władysław Ortyl przedstawił projekt przyszłorocznego budżetu województwa podkarpackiego. Dochody mają wynieść miliard sto dziewięćdziesiąt jeden milionów złotych, z kolei wydatki miliard dwieście trzydzieści cztery miliony. Na inwestycje zaplanowano blisko pięćset milionów, z czego dwieście pięćdziesiąt milionów zarezerwowano na budowę i modernizację dróg.
Ruszamy z wielkimi inwestycjami drogowymi w Bieszczadach. Chcemy, aby ten nasz atrakcyjny turystycznie obszar, region był dostępny turystom, ale w sposób bezpieczny, nieproblemowy, bez wielkich korków i zakłóceń w ruchu. Myślę, że jeszcze przyszły rok pokaże, że te inwestycje będą te problemy generowały, ale już kolejne lata to będzie dobra wiadomość dla wszystkich turystów.
W projekcie budżetu na inwestycje kolejowe zapisano czterdzieści siedem milionów złotych, z czego ponad czterdzieści milionów na budowę zaplecza technicznego podmiejskiej kolei aglomeracyjnej. W zakresie ochrony zdrowia zaplanowano sześć inwestycji za ponad siedem milionów złotych, w tym przebudowę kliniki neurologii dzieci przy Klinicznym Szpitalu Wojewódzkim w Rzeszowie. Ponad sześć milionów zapisano na budowę Podkarpackiego Centrum Nauki Łukasiewicz w podrzeszowskiej Jasionce.
Wielka sprawa i ważna dla nas, bardzo dobrze i dynamicznie rozwijające się nasze Podkarpackie Centrum Nauki, nasz Łukasiewicz. Już widzimy, że to nie tylko fundamenty, ale mury pną się do góry. Chcemy, aby nasza młodzież mogła oczywiście odkrywać świat, interesować się techniką, interesować się oczywiście różnego rodzaju zjawiskami, które będą wykorzystywali na rzecz budowy innowacji i rozwoju gospodarczego Podkarpacia.
Deficyt zaplanowano na poziomie blisko czterdziestu trzech milionów złotych. Głosowanie nad przyjęciem budżetu ma odbyć się czwartego stycznia. Piłkarze Karpat Krosno przygotowali paczki dla dzieci z okolicznych domów dziecka. O zbiórce zawodnicy poinformowali kilka dni temu w sieci. Zebrano żywność, słodycze oraz zabawki. W akcję włączyli się też kibice.
W sumie na pomysł wpadliśmy może troszkę wcześniej, ale, ale samo rozreklamowanie i <clears throat> zbiórka była bardzo szybka i co nas cieszy, na pewno dużo się udało zebrać tych rzeczy dla dzieciaków z domu dziecka. Także na pewno, na pewno To cieszy, bo kibice fajnie pomogli, tak samo sympatycy i, i zawodnicy oraz zarząd. Bardzo sprawnie udało się przeprowadzić tę akcję.
Padła do nas informacja, że będzie robiona zbiórka właśnie dla domu dziecka. Szybko y, informacja się rozniosła do szerszego grona kibiców. No i włączyliśmy się do akcji, no bo jak wiadomo, warto pomagać. Uśmiech dzieciaków jest też dla nas y, bardzo ważny.
W ciągu roku e, jako klub doświadczamy e, wielkiego dobra od e, naszych sympatyków, przyjaciół, e, kibiców, sponsorów. Ja wierzę, że e, dobro wraca. Cieszę się, że chłopaki z drużyny e, też to dostrzegają i to od nich pomysł, aby w tym świątecznym czasie obdarować kogoś prezentami, sprawić trochę radości.
W poniedziałek piłkarze osobiście dostarczyli paczki do domów dziecka w Krośnie i Długiem.
Brawo Karpaty! Każde dziecko, nasze dzieci również cieszą się każdym prezentem, są mile widziane, dzieci skorzystają w stu procentach na pewno z tego, które, z prezentów, które Państwo tutaj nam ofiarowali, także zapewniamy o tym i też zapewniamy naszej wdzięczności.
Blisko dwieście mikołajkowych paczek dla najmłodszych przygotowało Muzeum Przemysłu Naftowego i Gazowniczego w Bóbrce. Prezenty trafiły do przedszkolaków z okolicznych miejscowości, między innymi z Ręcina i Draganowej. Dostarczył je sam święty Mikołaj. Akcję zorganizowano w ramach mikołajkowego pikniku naukowego.
Idzie święty z nieba, oto jest wśród nas. Witaj, święty Mikołaju, witaj, witaj nam.
W tym roku ze względu na zaistniałą sytuację epidemiologiczną musieliśmy niestety nasz piknik naukowy troszeczkę przeorganizować, ale nie mogliśmy zre- zrezygnować z tego wydarzenia, no bo przecież już na stałe wpisało się w charakter naszej działalności, na stałe wpisało się również w zapotrzebowanie szkół na tego typu wydarzenia. Więc w zeszłym roku gościliśmy tutaj trzysta dzieci, a w tym roku niestety to nasz Mikołaj musi wyruszyć, aby odwiedzić przedszkole. Niemniej bardzo cieszymy się, że ta, że ta impreza doszła do skutku i że Mikołaj będzie mógł naszych najmłodszych odwiedzić, podarować im prezenty.
W normalnych warunkach to by było dzisiaj gwarno, pełno, pełno radości, dużo artystów, muzyka, składanie życzeń, obcowanie z dziećmi, pokazywanie im naszego dorobku, uczenie ich przebywania w takich miejscach kultury, jakim jest muzeum. Byłoby na pewno inaczej. Tym razem wyjdziemy do przedszkoli z tego względu, że są to jedyne instytucje, które przyjmują dzieci, które pracują.
Paczki dla przedszkolaków ufundował P G N I G, obrót detaliczny. W środku znalazły się nie tylko słodycze, ale także gry i materiały dydaktyczne.
Prezenty jak zwykle są okazałe. Zadbaliśmy o to, żeby oczywiście znalazło się tam zarówno coś słodkiego, no bo przecież Mikołaj musi trochę nasze dzieci porozpieszczać, ale nie zapomnieliśmy o edukacji, dlatego dzieci znajdą tam oczywiście przeciekawą książkę o przygodach samego Ignacego Łukasiewicza.
Jak na imię mamy? Fabian. Fabian Kancelarek. Proszę. Jak na imię mamy? Proszę bardzo. To dla ciebie specjalnie.
Była to trzecia edycja mikołajkowego pikniku naukowego.